Na tym filmie zagram Przygodę rekinka na telefonie, bo całkiem inaczej się gra na komputerze, a na telefonie. Tak więc jeśli filmik Ci się podoba, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapeczki i siema ziomki, ziomale, witam xantora na kanale. Dobra, yy, tu zaraz koniczynka będzie do zebrania. Tutaj kufry wstrzymałem do wydobywania, żeby nie było odgłosów w czasie gry. I przechodzę do przygody rekinka. Już dzisiaj grałem trzy razy. I dwa razy w salonie, przy Mariolce. Teraz sobie poszedłem do zacisza w pokoju. Tutaj spokojnie pograć i przejdę. Kupuję zawsze ten bonus plus sto dwadzieścia i już uprzedzam, nie będę gadał w czasie gry. Bo to jest najgorsze, że jak ja gadam, to tracę strasznie skilla. Tak więc start. Czasami coś powiem, nie? O, już druga ryba. Ważne, żeby ten palec, to odruchowo ten palec tak jakby chciał przechodzić do, w prawą stronę. Trzeba pamiętać, żeby ten palec, który trzymam na ekranie, żeby nie uciekał w prawą stronę i nie zasłaniał. To jest, to jest dosyć ważne, bo ten palec bardzo chce uciekać na środek ekranu. Do tego trzeba się przyzwyczaić. O, pa. Ale wyskoczył ten rekin. Rekiny są strasznie szybkie. Ale laguje to na telefonie, jak nagrywam. Słabo, słabo działa. Dobra, mogę rekiny łapać. I palec mi chce uciekać do środka. Zauważycie, palec, palec sam, sam idzie w środek ekranu jakoś, kurde.
I tak, wspomnę tylko, że na iPhone'ie jak grałem u Mariolki, to tutaj jak klikam to szybko, to widzę ile, doświad- ile gwiazdek zbiłem na tym, na tej największej rybie. A na Androidzie zasłaniam palcem. Więc na iPhone'ie jest to lepiej zrobione, bo widać po prostu ten, te, jest przesunięte do góry te, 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 te gwiazdeczka. No trzydzieści sekund do koniczyny, ale zagram jeszcze raz, ok? Zobaczymy. Przed, przed y, nagrywaniem zrobiłem trzy tysiące osiemset. Słabo, słabo. Słabo, słabo. Czasami trafią się lepsze ryby w czasie gry, a czasami słabsze. I też więcej punktów wtedy można zdobyć, jak są lepsze. No i jakieś głupie rekiny latają, nie pozwalają mi zjeść ryb, nie? Palec wędruje na środek, no. Trzeba go z powrotem na lewą stronę. Chyba mogę rekiny już jeść. Tak. I boss. Szkoda, że nie widać tych gwiazdek na bossie. sześćdziesiąt siedem zauważyłem. E, na iPhone'ie mi się zdarza więcej. Naprawdę. I tylko dwa tysiące siedemset. Mało, mało, mało. No. Dobra. I będziemy się widzieć jeszcze na jednym filmie, jak będę odbierał nagrody z tego. A tymczasem jeszcze sobie pozwolę na filmie zasiać kolejną koniczynkę. Pięknie.
I włączę już sobie przełącznik autowykopywania kufrów. Ale to i tak muszę na wyspę pójść i wrócić. A tymczasem oczywiście dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli się podobał, to zasubskrybuj mój kanał. Zostaw łapeczkę i trzymaj się. Pozdrawiam cię. Pa, pa. Tu, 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 tu. Cześć.